Hejczka, z tej strony Hannfi tysiąc trzysta pięćdziesiąt pięć i y, chciałem dzisiaj omówić y, taki jeden temat, ponieważ ostatnio y, nie było w ogóle y, tych filmów i bardzo was za to przepraszam. Nie wiem, zaniedbałem jakoś to, nie wiem dlaczego w sumie i przepraszam was. I postaram się zrobić tak. Mm, y, posta- Chwila. Chwila, widzowie, bo naprawdę. Dobra, już jestem. Eee, zróbmy tak. Będę filmy będę wrzucał od teraz co dwa dni i to nie będzie kolejny scam, bo ogólnie mi się ostatnio w ogóle nie chciało nawet robić, montować tych filmów, bo ja to, ja ogólnie miałem nawet film z remiksu, z re-, kiedy był rozdział drugi remix i ja go nie zmontowałem nawet, więc bardzo was za to przepraszam i po-, będę się starał już właśnie tak nie robić i bo no chyba wrzuciłem raz film, ale to chyba był nawet, e, w... To chyba był film w, e, w styczniu. Nie wiem, bym, e, teraz właśnie widzicie, że, widzicie i mam nadzieję, że mimo, że właśnie, e, ostatnio nie było w ogóle filmów, to mam nadzieję, że, e, będziecie dali, dalej mnie oglądać i wspierać. Moje, mój cel się nie zmienił. Moim celem jest dalej mieć kod twórcy i robić dla was jeszcze, e, ws-, lepsze filmy, mimo że teraz robię tragiczne filmy, bo, albo w sumie ich nie robię. I postaram się być lepszym, bo jak widzicie teraz, to ja jestem tragiczny, nawet nie ma, nie mam aima w ogóle, więc będę musiał poćwiczyć. I jeżeli, no, no mówię, no jeżeli, jeżeli chcieli, myśl, właśnie myślałem teraz, czy by się wam nie spodobał, y, pomysł, żeby wam robił takie właśnie, takie coś w stylu Hexa albo Migao, y, że po prostu takie informacje, co się dzieje w forcie. Y, napiszcie mi w komentarzu, czy by się wam takie, taki content podobał. Nie s-, starałbym się jak najkrócej, żebyście mieli też czas, bo ja na przykład u Hexa oglądam zawsze rano i to tak trochę nie mam później czasu, ale staram się, nie wiem, w pięć minut wam opisać, co się dzieje i po prostu, y, nie okłamywać was, ale czasami wiecie, jak to jest, nie ma dokładnych informacji i no. No i co? Y, nie będę dłużej przedłużał, ja byłem Hannfi.
Mam nadzieję, że się do mnie nie zniechęciliście. I będę wam też pokazywał mapy na Expa, bo nie wiem, czy wiecie, ale <laughs> jestem dobry w takie rzeczy. Ostatnio mój kole- y, gra, jak grałem z kolegą, to wbił siedem poziomów i był bardzo wdzięczny, więc jakbyście chcieli, bo sam mam level sto siedemdziesiąty, to jakbyście chcieli takie właśnie informacje, to piszcie mi w komentarzach. Ja postaram się wszystko wam zrobić, żebyście byli szczęśliwi. Ja byłem Hannfi i cześć.